Będzie opowiadał swój przypał i już się wyrywa z bloku. Proszę bardzo.
Dobra, więc lecimy Massey Ferguson 31 15. Lecimy z Trusku Oberumem, orka będzie, jak to się mówi, no oborniku, co tam było stalerzowane i teraz będziemy to orać, nie? Więc lecimy sobie. Już mam naprawione, wszystko działa, już napędzik, tylko żaróweczka była przepalona i tam jeszcze było 5 żarówek przepalonych, ja nawet nie wiedziałem, że to się tak wymienia, nie? Ale dobra, ogarnąłem teraz, że żaróweczka jest przepalona i naprawiona, nie? Wcześniej nawet tego nie robiłem, nie? Powiem szczerze. A teraz powymieniałem żarówki wszystkie i jest okej. Wszystko działa, więc na plus wszystko. Podoba mi się to. No i dobra. Teraz trzeba znowu, jak to się mówi, zaorać to, nie? Trochę będzie zabawy z tym. Ustawić pług muszę. Oberuma. No, więc będzie trochę zabawy z tym. Poustawiać, wszystko porobić. No. Musiałem trochę poprawić tam w pługu, bo po prostu tam, nie wiem co powiedzieć. Nie dorzucał mi na jednej skibie, a tam było po prostu podgięte od tej odkładni, nie? Ale to poprawiłem teraz i będzie ok wszystko. Mnie to właśnie denerwowało, powiem szczerze. Więc teraz tak, jak tu to zacząć orać? Tu chyba widzę była bruzda. Chyba tak. Tutaj tak właśnie widać, że tu była bruzda. No to będziemy na środku zrobi się, nie? Na środku się zrobi bruzda teraz, bo na bokach widzę były bruzdy. Teraz cofnąć pamięć rok wstecz. To jest właśnie... Dlatego chciałem, kurde, kupić sobie półkobrotane, obrotówkę, nie trzeba Znaczy, no... Dla mnie to nie jest utrudnienie, tylko że trzeba jeździć w kółko i bawić się, nie? Dobra, ja tu sobie najwyżej zacznę, żeby to ładnie prosto wyszło. Zacznę sobie.
Dobra, ja sobie lecę. I lecimy, już wiemy wszystko. Zaczniemy ładnie sobie od boku, od ten. Na środku będzie bruzda, tak jak na początku było. Tu narzucimy po prostu na pszenicę i na środku bruzda, nie? No, lecimy. Dobra, ja se tu działam i się odezwę, jak już będę tu miał ładnie wyprostowane wszystko. Dobra, mamy ogarnięte, lecimy. Już trzeci przejazd. Jakoś to idzie, nie można narzekać. No, Fergusonik idzie, oreczka tak wygląda. Fergusonik nawet nie czuje za bardzo. No coś tam czuje, no lecimy na czwartym biegu, nie? Bez zwalniacza, czy tam przyspieszacza, nie? Jak to tam jest zwane. No, praktycznie sam jedzie, nie? No, a ja sobie tylko tu poprawiam trochę. No, nawet za głęboko. Na chuj tak to. Po to tak głęboko. Kurde, bo mnie czeka. Dobra, ja sobie tu oram. Trochę mi ile tu jest? 2 hektary. No to powinienem to ogarnąć jakieś 2 godziny. Myślę, to zaora, nie? Ziemia jakaś tam jest gorzej, trochę twardziej, nie? Ale tu to jest miękko dosyć, nie? Nawet za wysokie obroty mu daję, bo po co ma tak się męczyć? Na luzie niech se jedzie.
Oreczka, Orunia, jak to mówią, nie? Tu jest twardo dosyć. Się skałki wyorują. Nie wiem, czy tego nie uprawię zaraz, żeby to się nie skałki nie porobiły, nie? Dobra, ja lecę. I lecimy sobie powolutku. Sam sobie jedzie pięknie. 6,2 na godzinę. Prędkość wystarczająca. I leci. Sobie. W miarę to idzie szybko, nie jest źle. Nie jest źle wcale. No jeszcze to zaorać i wam wszystko praktycznie, no jesień zacznie się znowu, nie? Oranie. No tak to mam praktycznie wszystko poorane, nie? Mam praktycznie wszystko poorane. To tylko pod kukurydzę jeszcze w sumie wlecę, to tylko agregatem to uprawić. A wy jak siejecie ogólnie kukurydzę? Jakie dajecie dawki nawozów i w ogóle? Bo ja to tak, 250 kilo, tu mam ASX-a Korna, to jest NPK, daję pod korzeń. No i co tam, 200 kilo mocznika daję też pod korzeń. No i później jakieś odżywki, coś tam wiadomo, jeszcze pod kukurydzę.
Gramy Purple za nami RMF Max. Cały czas jest 9 minut do 19. Wypadałoby chyba jeszcze kilka piosenek przedstawić.
No i tak to jest.
A tym bardziej, że dzwonicie i szalenie, bo okazuje się, że wasze drukarki są bardzo rozmowne, bo dają wiele sygnałów, które czasem ciężko rozszyfrować.
Tak, dzisiaj głośniej Faktach oglądamy, one są różne, bardzo kolorowe, że tak to ujmę.
No to zawsze.
Posłuchajmy, jakie jeszcze drukarki kryją się w komentarzach.
O, kukurydza się czuje polsko. Kukurydza jakie ja tam wziąłem? A, ten rosomaka polskiego, zobaczymy co to będzie w tym roku.
I razem kolejny
Nie będę jakoś tam wiadomo. Wszystko też ta, wiadomo, tanie.
Nie no, tak to chyba nie. Tak to się nie bawią, tak.
Chociaż teraz rzepak zauważyłem, że drożeje, nie?
No to jeden drugiego.
Więc nie wiem, czy tam ktoś kontraktuje, czy coś. Myślałem zakontraktować, ale jakie ceny będą, nie wiadomo.
Nie.
Nie wiadomo właśnie, jakie ceny będą później, nie?
Kolejny beatboxer, dziękujemy bardzo, bo drukarki, to trzeba dorzucić to sobie zespół do
Bo to jest różnie w kontraktach. Możesz wygrać, a możesz przegrać, nie? A przeważnie da się wygrać, nie? Chociaż mój dziadek właśnie kiedyś przegrał na tym, nie?
No właśnie, drukarki to są takie demony, chyba mam wrażenie, bo tylko tego cyferownicy u nas w
Na kontrakcie. Chociaż to teraz to przeważnie tak jest, że
Janek, ale już posłuchajcie. Nie myślcie o drukarkach, nie wywołujcie tych demonów.
te żniwa jest zawsze tańsze, nie? Zawsze tańszą drogą, nie? No, troszeczkę posłuchajcie. I lecimy. Zawsze razem. To co ja działam. A później się odezwę, jak już może się ściemnił, podejrzewam, że i tak się nie wyrobię. Dobra, ja lecę. I lecimy z oreczką. Chwila była przestoju i nocna, bo chciałem przetestować, jak świecą te lampy. Ale tak telefon nie odda tego pewnie, jak to ładnie świeci. Tam się bardzo podoba. Radyjko nie zagłusza. Ładnie świecą i wszystko. I lecimy. Praktycznie mam koniec, ile tu zostało? Kawałeczek. To muszę uprawić szybko, bo już widzę przesycha.
Dobra, lecimy. No dobra, tak. Witam wszystkich w kolejnym odcinku dzisiaj. Lecimy odczepić pług, bo mamy zaorane. Wczoraj wieczorem było dokończone oranie. I tyle. Lecimy odczepić pług. Rozsypałem jeszcze kizery. I teraz lecimy odczepić pług. I jeszcze mocznik będę teraz rozsypywał pod kukurydzę. I to uprawię, żeby po prostu ta ziemia teraz nie przesychała. Już będę miał gotowe wszystko pod zasiew, nie? Bo sąsiadowi tu już dzisiaj siał kukurydzę, nie? Dla mnie to trochę za wcześnie, bo mi się pytał, czy ja też nie chcę, ale ja mówię, nie, ja się poczekam trochę. Wolę być pewien, żeby to chodziło. Znaczy nie chodziło, tylko żeby to nie zmarzło po prostu, nie? Dobra, odczepimy sobie go. I tak jeszcze będę, jednak zapomniałem, że będę jeszcze orał. Mały kawałeczek. A tu pszenica mi się podoba. A wolniej zrobimy. Kurwa. A bo tam cegiełka spadła. Dobra. Paluszki sobie przegryzę. Dobra, ja idę odczepić i odezwę się, jak odczepię.